Płocki, nie muszę przedstawiać, Piotr Zgorzelski, dzisiaj przewodniczący Sejmowej Komisji Samorządu Terytorialnego.
Panie premierze, panie marszałku, a przede wszystkim wy, szanowni państwo. Pan premier zadał na początku swojego wystąpienia pytanie, co dzisiaj jest ważne. Chciałbym pociągnąć tutaj wątek rozpoczęty przez pana marszałka, bo dla kilkuset płocczan, mieszkańców miasta, ale także ziemi płockiej, ważne stało się wydarzenie, które nazwaliśmy Płockie Święto Ludowe. I tam istotnie odsłanialiśmy tablicę poświęconą Antoniemu Zaleskiemu, ale nas wszystkich obecnych na tym spotkaniu strasznie zaskoczyło poczucie ogromnej tożsamości, jakie mają ci mieszkańcy, poczucie tożsamości z tą własną miejscowością, poczucie dumy z tej miejscowości. Tam z pewnością gościł genius loci, czyli taki duch miejsca. To było czuć na każdym kroku, gdy ludzie ci ufundowali sztandar organizacji Polskiego Stronnictwa Ludowego w Cekanowie, wbijali z dumą gwoździe do tego sztandaru, także zapoznawali nas z historią, wydawałoby się tak małej miejscowości, a jakże bogatej. Cykl świąt ludowych został zapoczątkowany dziś, będzie trwał jeszcze także przez jutrzejszy dzień, ale zdążyliśmy jeszcze z panem marszałkiem obrócić i w poniedziałek obrócić do Płocka, zahaczając o Nowe Miasto.
Poniedziałek też.
Tam także ludowcy wraz z organizacjami społecznymi organizowali swoje święto. To pokazuje, że tak naprawdę społeczności lokalne potrafią się cieszyć i wiedzą, co dla nich jest ważne. I często mówimy o tym, że trzeba wrócić do marketingu bezpośredniego. Niepotrzebne nam są bariery w postaci szklanego ekranu, czy może kordonów policyjnych czy sanitarnych. My, ludowcy, po prostu potrafimy do ludzi wyjść i z nimi najzwyczajniej w świecie rozmawiać. A jeśli chodzi o moją działkę parlamentarną, od niedawna Państwo wiecie, bo tu przede wszystkim są dziennikarze płoccy, przedtem jako starosta płocki, samorządowiec, dzisiaj myślę, że to szczęście mieć taką kontynuację, być przewodniczącym Sejmowej Komisji Samorządu Terytorialnego wraz z ministrem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem przy współpracy jakby pod patronatem tutaj naszego szefa i premiera zaproponowaliśmy tak zwany trójpak samorządowy po to, aby wzmocnić samorządy, a szczególnie jedną z ich kategorii, kategorię powiatową. Chcemy, aby zostało usprawnione funkcjonowanie powiatowych urzędów pracy tak, aby zajmowały się one głównie tymi bezrobotnymi, którzy w istocie są zorientowani na jak najszybsze wyjście z tego bezrobocia, bo jest niestety coraz większa grupa ludzi, którzy z bycia bezrobotnym uczynili sobie sposób na życie. Podam tylko przykład, że w Krakowie jest rekordzistka, która przez 20 lat przebywa na bezrobociu. Porozmawiajmy z przedsiębiorcami, jak jaka jest ich opinia na temat bezrobocia i czy w istocie to bezrobocie jest, i wtedy można to wszystko wyważyć. To jest jakby pierwsza część tego trójpaku. Druga to chcemy stworzyć narodowy program budowy dróg lokalnych. Także mamy na myśli tutaj drogi powiatowe, bowiem tylko kategoria powiatowa może mieć problemy z pozyskiwaniem środków unijnych na budowę dróg. Zatem musi być stworzony mechanizm krajowy, instrument krajowy, który jakby przetransferuje środki do powiatów i taki pomysł mamy. Chcemy, aby budżet tego funduszu powstawał z VAT-u od inwestycji realizowanych w samorządach. I trzecia część tego trójpaku to jest także wzmocnienie samorządów powiatowych poprzez zagospodarowanie całej administracji zespolonej w obrębie powiatu. To tyle, jeśli będą pytania, także jestem do dyspozycji.
Bardzo.